Witam Państwa. Nazywam się Monika Dziedzic i chciałam Państwa zaprosić do udziału w wirtualnym, dyskusyjnym klubie filmowym Sztorm. Wraz z moim kolegą Andrzejem Kisielem będziemy Państwu przedstawiać perełki kinematografii. Filmy nowe, ale też te, które dokonały przełomu. Przełomu w szerokim pojęciu. Dzisiaj przygotowaliśmy film nieoczywisty czy oczywisty? Dla mnie oczywisty. Jest to film na pewno przełomowy, bo uznawany jest za pierwszy film grozy. Andrzeju, a dla Ciebie z jakiego względu?
Skoro już mnie wywołałaś, to powiem tak. Legenda mówi, że ten film Wjazd pociągu na stację La Ciotat był filmem, który wywołał panikę na widowni. Podobno tak było. Ale szukałem wyjaśnienia tej historii. Podobno w 1901 roku pewien filmowiec zrobił parodię tej sceny i tam pokazał, że bohater oglądający film właśnie zachowuje się tak jak u braci Lumière. Podobno cała ta historia była tylko promocją czy autopromocją. Dzisiaj do tego nie dojdziemy, ale ten film nam na pewno pokazał, jak ogromna jest siła oddziaływania kina.
Tak, i musimy też zwrócić uwagę na pewno na aktorów, którzy tak naprawdę nie byli aktorami.
Tak. Bracia Lumière zatrudnili osoby z rodziny, to znaczy poprosili osoby z rodziny i wykorzystali tłum, który czekał naprawdę na przyjazd pociągu. Myślę, że nawet nie uprzedzano tych osób, że przejdą do historii.
Tak, i pamiętajmy o tym, że film był kręcony jednym ujęciem. Takie były czasy, proszę Państwa, to było ponad 100 lat temu i naprawdę początki kinematografii.
Tak jak nasz.
Czytałam też, że bracia Lumière nie do końca wierzyli w to, że ta kinematografia się będzie rozwijać. Myślę, że jakbyśmy ich mogli teraz tutaj spotkać, to by byli <laughs> bardzo mocno zaskoczeni.
Rzeczywiście. I taka dygresja dotycząca Kołobrzegu. W 1912 roku powstało w Kołobrzegu pierwsze kino. Dopiero. Ale oczywiście wcześniej były tutaj pokazywane filmy właśnie na zasadzie trochę cyrkowej, trochę takiej atrakcji. Przyjeżdżały osoby z zewnątrz, pokazywały filmy, no i zarabiały na tym.
Myślę, nasz dyskusyjny klub filmowy Sztorm bardzo pięknie podtrzymuje tradycje filmowe Kołobrzegu i Myślę, że to jest dobra droga. Także jakby ktoś z Państwa przypadkiem jeszcze nie widział filmu, o którym mówimy, to bardzo serdecznie zapraszamy, żeby go obejrzeć. Jest to film niedługi.
Zaledwie 50 sekund, ale 50 sekund, które przeszło do historii kina.
Zapraszamy.